Kierowcy walczą z Mohammedem Ben Sulayemem i to ostro, a Liam Lawson krytykuje McLarena. Zaczynamy. Partnerem w oku padoku jest Rankomat.pl, multiporównywarka ubezpieczeń i produktów finansowych. Cześć, to Michał Gąsiorowski, zapraszam na W oku padoku. Będzie dzisiaj, wbrew pozorom, bardzo dużo interesujących wątków. Tak, o Liamie Lawsonie, o tym liście, który wystosowali kierowcy i chciałem się odnieść do moim zdaniem super ciekawego podcastu o Toto Wolffie, bo zdradził właściwie wiele interesujących faktów ze swojego życia. Do tego wrócę na sam koniec. To co? Jesteście gotowi? Zaczynamy. 184 okrążenia zostały do końca sezonu Formuły 1, 86 punktów maksymalnie do zdobycia. Walka o mistrzowski tytuł trwa, chociaż jak doskonale wiemy, gdzieś tam oddaliła się dosyć mocno w stronę Maxa Verstappena, ale Max Verstappen wygrał ostatnio w Brazylii, a Jos Verstappen, który wziął się za rajdy, wygrał rajd w Belgii, South Limburg Rally w Belgii, czyli południowy Limburg. Wygrał 11 z 12 odcinków specjalnych, jechał Skodą Fabią RS Rally 2. Bardzo zadowolony, wiele wyciągniętych wniosków, na serio wziął się za te rajdy i jak na razie radzi sobie dobrze, chociaż oczywiście wiemy, że to nie jest na razie najwyższy rajdowy poziom. Mike Krack z kolei z Astona Martina powiedział, że jest zachwycony nowym symulatorem, nie tylko tym, że mają, ale tym, że to jest w ogóle jak skok w nadświetlną, w kosmos, w inną galaktykę. Mają tunel aerodynamiczny, mają symulator, oczywiście muszą to wszystko skalibrować, ale wygląda na to, że jeśli im się to uda, biorąc pod uwagę jeszcze jaki mają zespół inżynierów, no to Aston Martin naprawdę może być super groźnym przeciwnikiem, nawet jeśli nie w 2025 roku, to w 2026 roku z całą pewnością. Valtteri Bottas, co o nim myślicie? Bo ostatnio Valtteri zarzuca media społecznościowe fenomenalnymi filmikami o tym, co będzie robił w życiu. Co dalej, Valtteri, what's next? Taki jest tytuł tych filmików. Pokazuje różne rzeczy od degustacji rumu przez pływanie na skuterach wodnych po próby Ironmanowe. I kurczę, zastanawiam się, czy on naprawdę zrobił Ironmana w ciągu doby, oczywiście tam z małymi przerwami, ale basen plus bieżnia plus rower stacjonarny. Wygląda na to, że albo zrobił, albo był gdzieś blisko. Czy to w ogóle jest jego przyszłość? Kurczę, nie mam zielonego pojęcia. Wcale bym się nie zdziwił, no bo wiadomo, że jest zapalonym rowerzystą, więc musiałby do tego dorzucić bieganie i pływanie. Jenson Button, nie wiem, czy pamiętacie, pewnie część z was tak, był zapalonym triatlonistą i to, jak rozmawiałem ze znajomymi, którzy się zajmują triatlonem, mówili, że to był super kozak, że w kategorii tam 35+ czy 40+ to on był wymiataczem w skali światowej, takie top 5 w skali światowej, więc jeśli Valtteri chciałby z Jensonem Buttonem, to Jenson na pewno chętnie podzieli się jakimiś swoimi spostrzeżeniami. Zresztą nie wiem, czy Valtteri Bottas potrzebuje, no bo Tiffany Cromwell, jego partnerka, przecież jest zawodowo, zajmuje się kolarstwem. No dobra, słuchajcie, to w takim razie jeszcze jedna wiadomość, mianowicie Pirelli jest bardzo zadowolone z testów opon C6.
Jeśli też pamiętacie, przy okazji Grand Prix Meksyku jedna sesja treningowa została wydłużona o 30 minut po to, żeby przeprowadzić testy opon. No i wygląda na to, że ta najmiększa mieszanka, ciągle przypominam, że to jest prawidłowa forma, chociaż niektórzy w to nie wierzą. Otóż najmiększa mieszanka C6 zdała egzamin i Mario Isola z Pirelli twierdzi, że będą ją mogli zastosować w kolejnym sezonie, najprawdopodobniej na torach ulicznych, no weźmy takie Monaco, i może dojść do przeskoku o jedną mieszankę, czyli nie będzie C3, C4 i C5, czy tam C4, C5 i C6, tylko będzie C3, C4 i C6 od razu. O, taki mają plan. Chciałem przypomnieć, że rankomat.pl jest po raz kolejny partnerem odcinka w oku padoku, z czego bardzo się cieszę. Jeśli szukacie ubezpieczenia mieszkania, podróży, samochodu, zajrzyjcie na rankomat.pl. Jeśli jesteście zainteresowani ubezpieczeniem samochodu szczególnie, ta cała ścieżka, którą trzeba przejść, jest zdecydowanie krótsza niż kiedyś, jeśli ktoś próbował i to go być może w jakiś sposób odstraszyło. Teraz trzeba podać datę urodzenia, numer rejestracyjny samochodu oraz datę początku polisy. Wszystkie inne dane są zaciągane z bazy CEPiK, więc ta droga jest naprawdę bardzo krótka. Gdybyście byli zainteresowani i chcieli ubezpieczyć w najbliższym czasie samochód i porównacie sobie ubezpieczenia czołowych ubezpieczycieli w Polsce i dzięki temu możecie śmiało zaoszczędzić parę stówek, to jeszcze, jeśli skorzystacie z linku w opisie tego filmu, dołożycie 50 zł, bo tyle cashbacku dostaniecie. Zachęcam, polecam, próbujcie. No dobra, to teraz będzie w takim razie o Audi, które postanowiło w pewnym momencie kupić 100% udziałów Saubera, żeby mieć pełną kontrolę nad tym, co się dzieje. No ale cała grupa Volkswagena przechodzi dosyć poważne problemy finansowe. W przypadku samego Volkswagena mówi się o zamknięciu trzech nawet dużych fabryk, to by było zwolnienie kilkudziesięciu tysięcy osób. Audi zamknęło taką swoją ciekawą dosyć fabrykę w Brukseli. Nie będę się zagłębiał w szczegóły. Jeżeli chcecie, to posłuchajcie o tym na DoDechy. Opowiadamy razem z Klimkiem, bo on akurat w tej fabryce niedawno był. W każdym razie zamknęli tę fabrykę, to oznacza oszczędności, no i potrzebują zapewne zastrzyku finansowania. Nie wycofują się z Formuły 1, oczywiście, program idzie swoim torem, no ale musieli zmienić trochę plany i sprzedadzą część udziałów, być może nawet 25% Katarczykom. Myślę, że to dosyć istotna informacja. Liam Lawson z kolei zdradził kilka szczegółów na temat Yukiego Tsunody oraz dosyć mocno skrytykował McLarena. To może zacznijmy od tego McLarena, bo skrytykował to, że kiedy odgrywane są hymny kierowców i konstruktora, który wygrał dany wyścig, to w przypadku McLarena jest odgrywany hymn Wielkiej Brytanii. A dlaczego nie Nowej Zelandii, skoro Bruce McLaren był Nowozelandczykiem, stąd przecież kiwi. Arcyciekawa w ogóle historia Bruce'a McLarena. Można obejrzeć gdzieś film dokumentalny o Bruce'ie McLarenie, o jego podejściu do życia, do świata, o chorobie, którą przeszedł jako dziecko i był przykuty przez bardzo długi czas do łóżka i potem miał jedną nogę krótszą. No więc jeżeli jesteście zainteresowani, to polecam, zobaczcie sobie. Natomiast rzeczywiście trochę racji ma Liam Lawson. Były różne historie związane, bo oczywiście odgrywany jest hymn zespołu ze względu na licencję kraju, gdzie została wydana danemu zespołowi. Natomiast miały już miejsce w historii takie sytuacje, kiedy Red Bullowi odgrywano hymn Wielkiej Brytanii, a potem wrócili do hymnu Austrii. Benetton przerzucił się też z brytyjskiego na włoski oraz Renault miał taką historię, że również odgrywano hymn brytyjski i wrócili. Tam chyba było tak, że najpierw był francuski, <laughs> potem brytyjski, a potem wrócili do francuskiego. Więc takie rzeczy się zdarzają i tutaj Liam Lawson podnosi, że odgrywajcie dla Bruce'a McLarena, dla całego McLarena hymn nowozelandzki, a nie brytyjski. Bardzo ciekawe, jak to się skończy. Przy okazji podcastu takiego, gdzie chyba jest dosyć stałym gościem, bo widziałem, że to już jest któryś film dotyczący tego podcastu, opowiedział ciekawą historię z F3 z Yukim Tsunodą, kiedy byli razem w zespole i mówi, że za każdym razem, kiedy jechał okrążenie zjazdowe, to jeśli na szybkim <laughs> okrążeniu albo na rozgrzewkowym był Yuki Tsunoda, to kiedy mijał Liama Lawsona, no to zajeżdżał mu drogę tak, że prawie go dotykał. Tak tuż, tuż blisko, nie wiem, żeby przestraszyć Liama Lawsona, nie wiadomo. W każdym razie pojechali do Macao i Helmut Marko mówi, słuchajcie, musicie uważać, bo tu jest bardzo ważne budowanie pewności siebie. Także żadnych akcji na samym początku, bo jak nie zbudujecie pewności siebie, to to nie ma sensu. No i Liam Lawson opowiada, że tam początek pierwszego <laughs> treningu nadjeżdża Yuki Tsunoda, no i tym razem źle wymierzył. I że tam wypadek, skrzynia biegów, wszystko pofrunęło. Zobaczyłem sobie potem ten wypadek, aż tak dramatycznie, szczerze mówiąc, to nie wyglądało. Ale rzeczywiście doszło do kontaktu, no i sytuacja taka dosyć nieciekawa, możemy sobie wyobrazić, jak się czuli Liam Lawson, jak się czuł Yuki Tsunoda, co sobie myślał Helmut Marko. No i Lawson opowiada, że to nie jest koniec historii, bo potem jedzie w hotelu windą, a to był czas, kiedy z Yukim Tsunodą grali często w tenisa gdzieś na telefonach komórkowych. No i otwierają się drzwi windy i akurat wchodzi Yuki Tsunoda i bez zająknięcia na temat tego wypadku spojrzał na Lawsona i mówi: gramy w tenisa? <laughs> I to był cały komentarz do tej historii, jaka wydarzyła się między nimi. No to przy okazji innych kierowców w takim razie i zapomnianych być może już trochę szefów zespołów, były szef Alfa Tauri i Toro Rosso, czyli Franz Tost, wypowiedział się w sprawie wyborów Saubera i powiedział, że Bortoleto i Hülkenberg to są złe wybory i że to w ogóle nie ma sensu, że Hülkenberg najlepsze czasy ma za sobą, a że Bortoleto nie jest jeszcze przygotowany do tego, co go czeka w Formule 1. Ciekawe, trochę się nie spodziewałem, że nagle wjedzie po prostu Franz Tost i się będzie dzielił takimi swoimi spostrzeżeniami. No chyba że na stałe by był jako ekspert na przykład gdzieś, ale zdaje się, że to nie jest jakaś tam jego największa frajda w życiu. W związku z tym, no okej, odnotowałem, przekazałem, przynajmniej wiecie, czego się spodziewać po Francu Toście. Argentyńczycy walczą o Franco Colapinto, o to, żeby pozostał w Formule 1 i przeczytałem gdzieś informację, która mnie zaintrygowała, ale uwaga, uwaga, podkreślam, że na razie to moim zdaniem patykiem po wodzie pisane. W każdym razie informacja Planet F1 podało ją, że Alpine jest zainteresowane pozyskaniem Franco Colapinto, że Williams wycenił jakby jego odejście, czyli rozwiązanie kontraktu na 20 milionów dolarów. Red Bull chyba nie jest zainteresowany, ale podobno zainteresowany jest Alpine. I zastanawiałem się, no dobra, Alpine jest zainteresowane, to co dalej? Bo mają kierowców na przyszły sezon Pierre Gasly i Jack Doohan. Jacka Doohana Flavio Briatore nie odstąpi, no bo to jego podopieczny, że tak powiem. Nawet nie, że tak powiem, tylko po prostu jego podopieczny, bo jest menedżerem Jacka Doohana, no to zostaje w takim razie Pierre Gasly. No to od razu mi się nasuwa, że w takim razie czyżby Red Bull kombinował tak, żeby przywrócić Pierre'a Gasly'ego do Red Bulla, a wtedy Franco Colapinto poszedłby do Alpine? Interesting. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, no ale to chyba jedyne sensowne wytłumaczenie tej całej historii by było. Tak jak mówię, patykiem po wodzie, ale ponieważ przeczytałem taką informację, zawsze sobie troszkę pospekulować można. Argentyńczycy za to na serio szykują się na powrót na stałe, no bo miejsca na przyszły sezon nie ma Franco Colapinto i chcą organizować Grand Prix Argentyny od 2027 roku. 21 do tej pory wyścigów w Argentynie się odbyło w latach 53, 58, 60, 72, 75, 77, 81, a potem 95, 98. To były takie strasznie szarpane te okresy, kiedy Grand Prix Argentyny było obecne w kalendarzu Formuły 1. Ostatnie wygrał Schumacher przed Häkkinenem i przed Eddiem Irvine'em, bo sobie z ciekawości sprawdziłem w 98 roku. Tor w ogóle w Buenos Aires, bo prawdopodobnie dotyczyłoby to toru w Buenos Aires, który wymagałby inwestycji przebudowy, został wybudowany z inicjatywy prezydenta Juana Perona, po tym jak sukcesy zaczął odnosić Juanel, widzicie? Trudny dzień dzisiaj. Juan Manuel Fangio. A propos trudnego dnia, to jestem świeżo po powrocie z festiwalu Inside Seaside. Bardzo dziękuję wszystkim fanom Formuły 1, z którymi miałem okazję się spotkać, przybić piątkę i chwilę pogadać. Okazało się, że fanem Formuły 1 jest również basista zespołu Sad Smiles, Filip. Pozdrawiam go również serdecznie, bo dali bardzo fajny koncert. Zobaczcie sobie Sad Smiles, może zaczniecie obserwować i zaczniecie słuchać. Wiadomością tygodnia był list wysłany przez kierowców GPDA, czyli Stowarzyszenie Kierowców Grand Prix, do Mohameda Ben Sulayema, czyli prezydenta FIA. Wszystko mu tam wygarnęli. Wygarnęli mu, że się czepiał bielizny, czyli tych majtek pod Kombinezonami z Nomexu, że się czepiał biżuterii, teraz do przeklinania się przyczepił. Ujęli to wszystko dosyć ładnie, ale uważam, że agresywnie. I to jest nie psztyczek w nos, tylko to jest fanga w nos, jak z Mikołajka Mohameda Ben Sulayema. A mianowicie po pierwsze zapytali, co się dzieje z tymi wszystkimi pieniędzmi z kar, bo już pytali wielokrotnie i nie dostali odpowiedzi, a poza tym, że Mohamed Ben Sulayem niewłaściwie odnosi się do kierowców w bezpośrednich rozmowach i mówiąc o nich w rozmowach bez nich. No to są takie <laughs> grube działa wymierzone w prezydenta FIA. Zwracam jeszcze uwagę, że to nie jest list skierowany do FIA, ale zaadresowany bezpośrednio do Mohameda Ben Sulayema. Czyli to jest już taka wojenka na całego. Miarka się przebrała. Ostatnio się przyczepił za te przekleństwa Maxa Verstappena i Charlesa Leclerca. Na siłę trochę. No ewidentnie to są takie działania wymierzone w to, żeby uprzykrzyć życie kierowcom, zespołom, żeby zespoły i Formuła 1 zgodziły się na inny podział środków. I to jest jedyne, o co w tym wszystkim chodzi tak naprawdę. Jak to się dalej potoczy, jestem przeciekawy. No bo prezydent FIA ma teraz do wyboru dwie możliwości. Albo uderzyć w nich jeszcze bardziej i jeszcze bardziej uprzykrzyć im życie, albo się wycofać po raz kolejny, bo już kiedyś usunął się niby w cień za Nicolasa Tombazisa, a teraz znowu wyszedł trochę, nie powiem, że przed szereg, no bo jest prezydentem FIA. Natomiast jestem przekonany, że to nie jest <laughs> jeszcze ostatni rozdział tej właśnie wojenki i coś w najbliższym czasie się wydarzy. Bądźmy na to przygotowani. No to na koniec o Toto Wolffie. High Performance jest taki podcast i Toto Wolff w nim ostatnio wystąpił. Bardzo długa rozmowa, nie wiem, tam godzinę chyba, czy ponad godzinę. W każdym razie tak, co zwróciło moją uwagę, nie będę może spoilerował absolutnie wszystkiego, ale kilka faktów stamtąd wyciągnę. Zainteresowanych oczywiście odsyłam do posłuchania całego tego podcastu. W sprawie tych wydarzeń z Formuły 1, jak duże to było przeżycie dla Toto Wolffa, to powiedział, że po tym, co przeżył jako dziecko, to nie są aż takie przeżycia, że jako dziecko przeżył traumę, dlatego że stracił ojca w wieku kilkunastu lat. Ojciec chorował na raka mózgu. Ojciec, którego bardzo kochał, bardzo szanował, więc to było dla niego ogromne przeżycie. Musiał odejść ze szkoły, bo się okazało, że nie było stać rodziny na płacenie czesnego i musiał zabrać swoją siostrę i tłumaczyć jej tam w autobusie czy w tramwaju, dlaczego musieli się zebrać, wyjść ze szkoły i że nie będą tam chodzić w najbliższym czasie. No i po takich przeżyciach i tata Toto Wolffa odszedł chyba kiedy miał około 15 lat, spowodowały, że tak, po pierwsze przeżył potem czarny okres, z którego musiał się wydostać i różne myśli go dopadały i to był bardzo trudny czas, że udało mu się wydostać z tych stanów depresyjnych czy z depresji i że zawsze sobie myślał i posłuchał kogoś, że to się kiedyś musi skończyć i każdy trudniejszy okres kiedyś się kończy i żeby nie tracić nigdy nadziei. To też ważne przesłanie do wszystkich. Przyznał, że nie ma tygodnia, żeby nie myślał o końcu sezonu 2021. I zobaczcie, tyle czasu już minęło i wiadomo, że to jest duże przeżycie. Było dla niego i dla Lewisa Hamiltona duże przeżycie, natomiast, że do tego momentu tak dużo o tym rozmyśla. Oczywiście ja lubię podejście Toto Wolffa, żeby było jasne. Uważam, że to jest najlepszy szef ze wszystkich w Formule 1. Powiedział, że obaj w tamtym sezonie i Max i Lewis zasłużyli na tytuł w przekroju całego sezonu. Lepsze momenty miał Lewis, lepsze momenty miał Max, Lewis miał niesamowitą tą końcówkę sezonu, ale że tego dnia w tym wyścigu w Abu Zabi Lewis miał wszystko pod kontrolą i ten wyścig zapracował sobie na jego zwycięstwo, a stracił je ze względu na błąd. Błąd Michaela Masiego. No i autorzy podcastu zapytali, czy wybaczył już trochę z perspektywy czasu Michaelowi Masiemu i powiedział taką rzecz, która mnie zdziwiła, bo w sumie to nawet nie wiedziałem, że Michael Masi był dosyć nową postacią w Formule 1, w tym sensie, no, że musiał zarządzać czymś, czym przez lata zarządzał Charlie Whiting. I Toto twierdzi, że w trakcie tego trudnego sezonu wielokrotnie rozmawiali z Michaelem Masim. On rozmawiał, nie tylko on, szefowie innych zespołów służyli radą, służyli chęcią wsparcia. I wynikało z tego, co powiedział Toto, że Michael Masi odznaczał się pewnego rodzaju arogancją, która, jak rozumiem, wypłynęła w tych decydujących momentach w Abu Zabi 2-2-1 i że w związku z tym nie chce o nim rozmawiać i nie jest mu go żal. W sensie rozumie, że było mu trudno, ale nie jest mu go żal, bo trochę na własne życzenie ściągnął na siebie to, co ściągnął. Tak twierdzi Toto Wolff. Jeśli uważacie inaczej, to oczywiście każdy ma prawo do własnej opinii, ale chyba nigdy tak szczerze do tej pory o tej sytuacji nie powiedział. Przyznał też, że bardzo jest mu przykro z powodu tego, co się stało na Silverstone po tej kolizji Lewisa Hamiltona z Maxem Verstappenem i że teraz by się zachował trochę inaczej, dlatego że dostał komunikat, że z Maxem jest wszystko ok, ale wie już, że to, co powinien zrobić, to powinien odezwać się do Josa Verstappena i zapytać, czy rzeczywiście z Maxem jest wszystko ok. Bo oczywiście dla Mercedesa to był ważny moment, dla Lewisa w pewien sposób przełomowy. Uwierzyli, że mogą walczyć do końca sezonu z Maxem Verstappenem, natomiast wyszło niezręcznie i nie ma wątpliwości Toto Wolff, że można to było rozegrać zdecydowanie lepiej. No i ostatnia jeszcze rzecz, został zapytany o odejście Lewisa Hamiltona. Dowiedział się 2 tygodnie przed od Carlosa Sainza seniora, później zaczęły tam docierać różnego rodzaju informacje, też zaczęli się odzywać różni kierowcy, co go zdziwiło. No i napisał do Freda Vasseura, czy to prawda, że tam zarzucili wędkę na jego kierowcę i Fred Vasseur nie odpisał, a to dobry kumpel Toto Wolffa i to jest w ogóle do niego niepodobne, żeby nie odpisywał, więc Wiedział już, co się święci. Natomiast Pep Guardiola, z którym też się kumpluje, zapytał Toto Wolff Pepa Guardiolę kiedyś, jak to jest, kiedy odchodzą piłkarze, czy próbuje ich zatrzymać, czy też nie, jak on to rozgrywa, i Pep Guardiola powiedział, że nie. Że jeśli ktoś podjął taką decyzję, jest do niej przekonany, w innym klubie się może rozwinie albo będzie zarabiał więcej pieniędzy, to nie próbuje zatrzymać, bo ktoś już podjął decyzję i to by raczej nie miało sensu. Zostawiam Was z tą informacją, życząc Wam miłego tygodnia i słyszymy się w czwartek. Las Vegas zbliża się wielkimi krokami. Mam nadzieję, że to będzie dla Was przyjemny tydzień. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Niepodległości oczywiście, bo w Dzień Niepodległości ten odcinek nagrywam. Trzymajcie się, do zobaczenia. Hyundai Ioniq 5N. Najbardziej zaskakujący samochód elektryczny, jakim ostatnio jeździłem. Uwaga! Wow! Szarpie, strzela z rury, robi wszystko to, co normalna spalinówka. 3,4 sekundy do setki. Możecie wybrać tryb drift.
Partnerem w oku padoku jest rankomat.pl, multiporównywarka ubezpieczeń i produktów finansowych.